Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj do Sinsay i hitem tego przeglądu i w ogóle sezonu będą sukienki i krótkie spodenki, które mam Wam do pokazania, ale też pojawiły się nowe miseczki i w ogóle cała nowa kolekcja. I to naprawdę będzie bezapelacyjny hit. Ale zaczniemy od takich kurteczek pikowanych, które kupicie za 80 zł i one są w rozmiarach do XL, wyłącznie na razie w kolorze czarnym. Chodźcie ze mną dalej, tutaj są na przykład bluzki, które na bokach, zobaczcie, na rękawkach mają jeszcze taką czarną koronkę. Są w rozmiarach do XXL i one kosztują 20 zł. Tutaj też mamy, zobaczcie, niebieskie koszule. Te rękawy są takie bufiaste za 50 zł. Kolejną nowością są spódniczki, które są, jak widzicie, plisowane. No dość krótkie, to trzeba przyznać, ale fajnie się prezentują. Są w rozmiarach do XXL za 50 zł. Tutaj też na przykład mamy płaszczyki, które kupicie za 140 zł w kolorze, zobaczcie, szarym, takie długie, ze złotymi guzikami. No i czarne jeansowe kurteczki, też krótkie, ale fajne z kieszonkami z przodu. 70 zł, rozmiary są do XXL. Kolejna nowość to też taka ala jeansowa kurtka, ale wiecie, ona jest taka luźna, to jest taka bawełna, ale wiecie, taka luźna, nie jest taka sztywna przede wszystkim, jak takie wiecie, typowe jeansowe kurtki. 60 zł i ona jest w rozmiarach do XXL. Czerwony sweterek zapinany na guziczki za 36 zł. A tutaj mamy też bluzki ze złotym nadrukiem z przodu, które kupicie za 26 zł w rozmiarach do XL.
Tutaj jest jeszcze bluzka, zobaczcie, z takimi cekinami z przodu, z nadrukiem kwiatowym. 30 zł w rozmiarach do XXL. Sweterek, on jest taki, coś w stylu jakby taki ażurowy, wiecie, on jest prześwitujący. Fajny jako taka narzutka, ale uważam, że coś pod niego trzeba założyć. Jest do XXL i kupicie go za 5 dyszek. Hitem tego przeglądu i myślę, że też w ogóle hitem wiosny bezapelacyjnie będą sukienki. I ta, i ta, którą Wam pokażę za chwilę. Ta kosztuje 50 zł, jest w rozmiarach do XXL, natomiast u góry jest też taka sukienka, która ma rękawy jak taki tulipan, tak mi się to kojarzy, po prostu jakiś taki, wiecie, kwiat. Jest do XXL i kosztuje 5 dyszek. Beżowe bluzeczki z napisem Paris. Za 26 zł. Macie nową kurtkę, ona też jest taka dosyć krótka, za 80 zł i jest w rozmiarach do XL. Ok, chodźcie dalej, pokażę Wam jeszcze kilka innych nowości. Więc tutaj mamy czarne koszulki, takie prążkowane. One są za 20 zł i też są w rozmiarach do XXL. Tutaj mamy spodnie. Czekajcie, wyciągnę. One są na gumce. Takie fajne, kremowe. I te nogawki mają takie dosyć luźne, ale też mają wysoki stan. Ja przepraszam za mój głos, ale słuchajcie, ja nie mogę tej chrypki wyleczyć. Pomaga mi coś, wraca z powrotem niestety po kilku dniach. 4 dyszki. Jest taka, zobaczcie, bluzeczka z długim rękawem i złotymi guzikami. 26 zł. A tutaj mamy też takie marynarki, dość krótkie, trzeba przyznać, 70 zł i są do XXL.
Już też wystawiałem krótkie spodenki. No co prawda one są trochę też z poprzedniej kolekcji jeszcze. No ale słuchajcie, już się pojawiają. 50 zł i one są w rozmiarach do XXL. Tutaj mamy też spodenki czarne. No są generalnie beżowe, brązowe. Tutaj zobaczcie, są takie w takim beżu, chociaż to taki bardzo, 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 bardzo jasny brąz, można powiedzieć. No i do tego ten brązowy paseczek. I nowości na przykład wielkanocnych macie takie zajączki. Do tego nie ma ceny, ale obstawiam, że będzie kosztował tyle samo, co ten tutaj to jajko obok. Tutaj na przykład jajko jest, zobaczcie, za 8 zł. Tutaj mamy takie zestawy też, zobaczcie, jajek. One są po dyszce, to takie, wiecie, pisaneczki. Co tutaj jeszcze? Złoty taki, zobaczcie, baranek piękny. On jest po 13 zł. Te dekoracje nie są drogie. Uważam, że ceny naprawdę są przystępne, można fajne rzeczy sobie kupić. Tutaj są też takie drzewka, zobaczcie, z jajkami, one też są świecące. 30 zł. Zobaczcie tego zajączka w tej pięknej, żółtej, wiosennej sukience za 10 zł. Tutaj jest taki zajączek w jajku za 13. I to już jest w ogóle totalny hit. Spójrzcie na ten, on kosztuje 36 zł, ale jest przepiękny. Tutaj macie też obrus za 3 dyszki, wiosenny, piękny. Tutaj jest ten jeszcze, zobaczcie, to jest 40 na 170 za 36 zł. I tutaj mamy też takie tacki za 36 zł, zobaczcie, z miseczką do serwowania. Tutaj są takie duże, stojące zające, <laughs> kicające, ale one mają te uszy tak specjalnie właśnie naciągnięte na buźkę. 4 dyszki. Tutaj jest taki pojemnik w formie takiej kokardy. 20 zł. I spójrzcie tylko na te wazony. Czyż nie piękne? Na tym akurat jak zwykle nie ma ceny. Sprawdźmy może na tym. Tutaj jest 13 zł. Jest też śliczna miseczka za 13. Tutaj jest na przykład też doniczka za 18 zł.
Zobaczcie, tacki do serwowania, na przykład z takimi pięknymi rumiankami za 26 zł. A tutaj mamy też takie malutkie tacki za 13 zł. Zobaczcie, z takimi pięknymi kwiatuszkami. I prześliczny kubeczek, słuchajcie, 13 zł. Kubeczki w tym roku teraz w Sinsay są naprawdę wyjątkowe. No i cóż, pomału będziemy się chyba zbliżać do końca. Jeszcze tutaj macie takie drewniane jajka, zobaczcie, na podstawce za 13 zł. No i z mojej strony to wszystko, buziaki.